Witajcie w TeamNatural! Nie, to ja!
Cześć, to znowu ja, Mistrzyni Makro... Nie, cześć, to znowu ja, wasza ulubienica Karolina.
Ja jestem mistrzynią makro! Ty tylko jesz! Cześć, to znowu ja, wasza ulubienica Karolina. A dzisiaj w ramach projektu Mistrzyni Makro mam dla was coś specjalnego. Jeżeli byliście kiedyś na diecie ryż, kurczak, brokuł wyżerany na zimno z pojemnika i nie możecie już na niego patrzeć, to ten przepis zmieni wszystko. Kurczak wróci do łask. Przed wami kurczak w wersji pizza. Wszyscy kulturyści pewnie będą ucieszeni. Do naszego przepisu będziemy potrzebować kurę obowiązkowo, sos do pizzy, przyprawa do pizzy, czerwona cebula, może być też biała, ja lubię akurat czerwoną, trochę sera i papryka. Fuck, zapomniałam o pieczarkach, poczekajcie. No i pieczarki. Tak, to są one. Zacznijmy od pokrojenia kurczaka. Zapomniałam, że trzeba go umyć. A teraz musimy przekroić naszego kurczaczka na pół. Teraz musimy naszą kurę przyprawić. Ja daję takie klasyczne przyprawy do kurczaka i podsmażyć na patelni z jednej i z drugiej strony. W międzyczasie, jak nasz kurczak się smaży, ja jeszcze wrzucę torebkę ryżu do gotowania. Przekładamy naszego kurczaka. No i teraz naszego kurczaka smarujemy tym sosem do pizzy. No i na naszego kurczako-pizzę dodajemy ulubione dodatki. Ja daję paprykę, cebulę, pieczarki. Możecie dodać jeszcze oliwki, kapary, co tylko sobie życzycie. Jeszcze tylko starkujemy trochę sera. Już teraz pozostało nam wyłożyć wszystkie składniki na naszego kurczaka i włożyć do piekarnika. No i naszego kurczaka pieczymy przez piętnaście dwadzieścia minut w dwustu stopniach, a teraz w międzyczasie przygotuję boksa. Mmm, pachnie jak pizza. A teraz standardowo na koniec test smaku. Postanowiłam wytestować naszego kurczaka w naturalnych warunkach, czyli w biegu po treningu.
Test smaku to moja specjalność.
Jak kurczako-pizza?
Daj posmakować. Od trzech pensów się liczy. Nie wiem, jesteście tożsami z rynkiem pizzy, ale... Capricciosa. Mówi wam coś? Będąc szczerym? Naprawdę. Smakuje jak dobra capricciosa. Z dużą ilością kurczaka. Zróbcie waszą, to się przekonacie. A jak zrobicie, nie zapomnijcie zaznaczyć Karoliny. Proszę, bo ona się dla was napracowała.
Daj mi gryza, bo ja jeszcze nie próbowałam.
Zapomnij.
O, dawaj! Wbiję ci to w dupę.
Oni mnie obronią. To jest moja drużyna.